W tym filmie mówimy o konfiguracji zestawu do czyszczenia rur o średnicy od trzydziestu dwóch do pięćdziesięciu milimetrów. Ten mały zestaw mini zawiera elastyczny wałek o średnicy sześciu milimetrów. Elastyczny wałek o średnicy sześciu milimetrów jest naszym najbardziej elastycznym wałkiem. Nie ma łożyska ślizgowego. To jest na przykład wałek o średnicy dwunastu milimetrów i można zobaczyć, że łożysko ślizgowe jest stosunkowo duże. Ponieważ ten zestaw jest przeznaczony do rur o mniejszych średnicach. Łożysko ślizgowe o takim rozmiarze nie byłoby odpowiednie. Zaczepiałby się o praktycznie każdy róg, dlatego ten wałek nie jest wyposażony w łożysko ślizgowe. Jak widać, to jest mini łańcuch, który jest dołączony do zestawu. To jest rura o średnicy pięćdziesięciu milimetrów. Można zobaczyć, jak mini łańcuch wygląda w porównaniu do rury P V C o średnicy pięćdziesiąt milimetrów. Ten konkretny łańcuch nie ma żadnych twardych metalowych końcówek. Jest przeznaczony do rur P V C, podczas gdy na przykład ten ma twarde metalowe elementy, podobnie jak nasz łańcuch X-Tip. Ten jest przeznaczony do rur witryfikowanych, rur P V C lub rur żeliwnych. Zestaw zawiera gniazdo wału obrotowego. Pasuje ono do uchwytu o średnicy dziesięciu milimetrów i jest połączone z Twoim elastycznym wałkiem za pomocą śrub sześciokątnych. Teraz, zasadniczo, śruby pasują. Są trzy oddzielne punkty, w których śruby sześciokątne łączą się z wałkiem. Pokażę teraz, jak to robimy. Gotowe. Dokręć wszystkie nasze śruby sześciokątne. Zrobione. A. Chcesz, aby ta przestrzeń była jak najkrótsza, ponieważ to zapobiegnie ewentualnemu zagięciu Twojego wałka. Nie ma znaczenia, jak dobry jest ten elastyczny wałek, jeśli jest zbyt dużo odsłoniętej powierzchni i napotkasz solidną przeszkodę. Energia zgromadzona wewnątrz elastycznego wałka dosłownie będzie głównym powodem, dla którego ten wałek się zagięcie. Oto na przykład mini łańcuch i zamierzam go podłączyć w ten sposób ponownie. Używając mojego klucza imbusowego i śrub sześciokątnych. Gotowe. Ustawienie. Gotowe. I zasadniczo podłącz swoje gniazdo wału obrotowego.
Gotowy działać. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, śmiało, skontaktuj się ze mną przez WhatsApp lub wyślij mi maila. Zawsze chętnie rozmawiam o tych narzędziach. Do widzenia.